Jezus patrzy na każdego człowieka z ogromną miłością, ponieważ On z miłości przyszedł na świat, po to, by każdego z nas odkupić i nieustannie okazywać nam miłość. Ktoś może powiedzieć, ciągle słyszymy o miłości, ciągle dowiadujemy się, że mamy nią żyć, że mamy ją wprowadzać w nasze postępowanie. Ale czy sportowcy nie rozmawiają ciągle o sporcie? Muzycy ciągle nie powtarzają spraw związanych z muzyką? I tak wiele innych spraw, tak wielu innych ludzi, którzy podejmują swoje ulubione zainteresowania. A my jako chrześcijanie, my chcemy rozmawiać o miłości i nie tylko rozmawiać, ale nią każdego dnia żyć. I dzisiaj ta miłość Pana Jezusa przejawia się w tym fragmencie Ewangelii przez to, że Jezus patrzy z miłością na każdego człowieka, a zwłaszcza na tego, który wydaje się, że jest martwy za życie. Bo czy tak nie jest z owym trędowatym? W kulturze, w której właśnie żył Jezus, a także ów wspomniany człowiek, gdy ktoś chorował na trąd, był odrzucony przez społeczeństwo. Mieszkał w odosobnieniu. Pozostał sam sobie właśnie kimś, kto miał zawiadywać swoim życiem. Mógł być po prostu takim przegranym, nie mieć sensu swojego życia. Jego los po prostu był marny. Ale spotkał Jezusa. I co się dzieje? Jezus go uzdrawia. Przywraca mu na nowo życie. Daje mu kolejną szansę. To uzdrowienie jest jakby przypomnieniem tej prawdy, którą mamy już zawartą w Księdze Rodzaju, że człowiek został stworzony na obraz i podobieństwo Pana Boga. I ten obraz oraz to podobieństwo zostaje mu przywrócone. I co się dzieje? Ten człowiek nie może zatrzymać tej dobrej wiadomości, no, dobrej nowiny wyłącznie dla siebie. Idzie i opowiada wszystkim, czego dokonał Jezus. A Jezus odchodzi na bok, na miejsce pustynne, a tam do Niego także przybywają ludzie. I ta prawda daje nam do, daje nam do myślenia, że także i my jesteśmy wezwani do naśladowania Chrystusa także w tym kontekście spoglądania z miłością na każdego człowieka.
Nieraz ktoś nas osądzi, nieraz ktoś nam wypowie jakieś trudne słowo, które nas dotknie, zrani. Czasem pojawi się jakaś kłótnia, niezrozumienie. Czasem kogoś winimy, że tak postępuje, a my byśmy chcieli, żeby postępował inaczej. I wiele, wiele innych spraw, które można by tutaj przytaczać, które powodują, że zamykamy się na drugiego człowieka. Nie, nie będę z nim rozmawiał. On już dla mnie nie istnieje. Niech idzie własnymi drogami. A Jezus? Czy Jezus się od nas odwraca wtedy, gdy grzeszymy? Czy Jezus od nas się odwraca wtedy, gdy Go obrażamy przez swoje złe słowa, czyny, myśli? Nie. Jezus zawsze jest gotowy wyjść nam naprzeciw. A skoro tak się dzieje, a my jesteśmy Jego uczniami, to my tak samo chcemy postępować. Wychodzić z miłością do każdego człowieka. Wiemy, że to jest trudne i wymagające, zwłaszcza gdy ktoś nas bardzo mocno zrani. Zwłaszcza gdy ktoś żyje nie według Bożych przykazań, ale według przykazań tego świata. Ale właśnie wracając do początku, tym wszystkim potrzebna jest miłość. Miłość, która nie zazdrości, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję. Miłość nigdy nie ustaje. Te słowa oczywiście pochodzą z listu świętego Pawła apostoła do Koryntian, ale te słowa również stają się dla nas przewodnikiem po drodze naszego pielgrzymowania. A co mówi jeszcze święty Paweł w dzisiejszym drugim czytaniu? Bądźcie naśladowcami moimi, tak jak ja jestem naśladowcą Chrystusa. Czy my żyjemy tak, byśmy mogli powiedzieć: naśladujcie mnie, bo wtedy będziecie naśladowali Chrystusa? Pewnie tak, niektórzy oczywiście. Ale w tej drodze lepiej zachować pokorę i powiedzieć: Panie, potrzebuję jeszcze nawrócenia i większego zaufania względem Ciebie. I dlatego teraz doskonała okazja przed nami, żeby się nawracać i żeby próbować jeszcze mocniej naśladować Pana Jezusa. Mamy tutaj na myśli oczywiście Wielki Post, szczególny czas rozważań nad naszą kondycją ducha. To także właśnie gorzkie żale, to droga krzyżowa, to rekolekcje parafialne, okazja do tego, żeby nasza miłość do Jezusa i drugiego człowieka jeszcze bardziej się pogłębiła.
A później także z tej mocy, która pochodzi z wysoka, otrzymujemy siły do tego, aby wypełniać uczynki miłosierne, zwłaszcza względem ciała. Głodnych nakarmić, spragnionych napoić, nagich przyodziać, podróżnych w dom przyjąć, chorych nawiedzić, więźniów pocieszyć, umarłych pogrzebać. W różnym aspekcie. Każdy według swojego powołania, każdy według swoich możliwości, ale trzeba właśnie te uczynki podejmować, szukać okazji. Trzeba mieć oczy szeroko otwarte wokół siebie po to, żeby dostrzegać potrzeby braci i sióstr. I nie tylko w słowach, ale właśnie też w konkretnych czynach. I nieraz wydawałoby się, że to jakby przezwycięża nasze możliwości. Ale właśnie po to gromadzimy się na Eucharystii, sakramencie miłości. Drodzy bracia i siostry, Pan Jezus patrzy na nas z miłością. My chcemy Go naśladować. Dlatego niech to spotkanie z Nim otworzy nasze oczy, byśmy także i my patrzyli na naszych braci i na nasze siostry właśnie tak jak Chrystus. I wtedy wszystko będziemy czynili na chwałę Bożą, o czym mówił dzisiaj także święty Paweł.